The world is changed.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Querton, a to już drugi odcinek z serii Zagrajmy w Lego Władca Pierścieni. Kontynuujemy naszą przygodę, właściwie ją rozpoczynamy, bo ostatni odcinek był jedynie prologiem. A tymczasem mamy tutaj posąg podróżny odblokowany do Hobbitonu. To jest szybka podróż chyba, jeżeli się nie mylę. No i mamy tutaj 4 misje poboczne, czerwony klocek, 3 postacie do zdobycia, 9 białych klocków i jeden pergamin, list. No i tak to właśnie tutaj będzie wyglądało z przechodzeniem tej gry na 100%. No i myślę, że możemy od razu też lecieć dalej bez zbędnego przedłużania. Zobaczymy, co tutaj na nas będzie czekać. I już myślę, że możecie zauważyć, że no ta gra Lego jest naprawdę bardzo, bardzo pięknie zrobiona. No i między innymi przez to, że choć otwarty świat nie jest jakiś specjalnie duży, to jednak ma on swój urok. I już tutaj możemy podziwiać ładne widoczki, a co dopiero później. I właśnie między innymi przez ten otwarty świat ta gra mnie urzekła. No ale dobra. My się udajemy tutaj. No i mamy tutaj taki fajny system ładowania, że rysuje nam się tutaj na pergaminie taki oto obrazeczek i każda część ma inny, nie? To jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Każda część, w sensie, że każda część filmu.
Hello, Frodo.
Biedna świnia. A te świnie to nigdy w Lego nie miały łatwego życia, co nie? <laughs>
Ooh, that was close. I think I've broken something. Huh?
Nazgul. <laughs>
Get off the road! Quick!
Te Nazgule nawet w wersji Lego potrafiły lekko wystraszyć, wywołać taki niepokój. <laughs> Co by nie było. Co by nie było, potrafią wywołać taki mały niepokój. No i zaczynamy. No i mamy tutaj ogólnie już na start cztery nowe postacie, czyli właśnie Frodo, Sam, Merry i Pippin. Czyli czterech głównych bohaterów tej w ogóle serii Władcy Pierścieni, chociaż, no wiadomo, potem dojdą jeszcze inne postacie nowe. Jednak fajne jest to, że w tych sekcjach skradankowych faktycznie wiem, że teraz to może zabrzmieć dziwnie, patrząc na to, że wszystko niszczy i robi hałas. Faktycznie nasze postacie starają się być bardzo cicho. Na przykład nie możemy skakać, tylko możemy się turlać. I takich sekcji w tej grze jest naprawdę od groma. I są one bardzo dobrze zrobione. I to też są rzeczy, które bardzo dobrze zapamiętałem. I teraz tak, sam tutaj pod E, może tutaj coś takiego tutaj wykopać. Ogólnie, kurczę, teraz nie wiem, pod którym przyciskiem ja to mam, ale tutaj też chyba było drugie takie kółeczko w stylu jak przytrzymuję kół, to nam się otwiera kółko postaci. Jest jeszcze drugie w tej grze, chyba że to już w Hobbicie, teraz nie jestem pewien. Ale było też drugie kółko, o, pod E. Łopatka i krzesiwo. No i właśnie to właśnie posiada Sam. Jeśli chodzi o Frodo, no to on tutaj póki co nic nie ma. Pippin i Merry również. Nie, Merry ma wędkę. Ale ojdź! Wybacz, stary, <laughs> nie chciałem. Myślę, że możesz ją schować na razie. A w sumie, jak lubisz, możesz łazić z wędką. Mi to tam nie przeszkadza. W każdym razie tutaj mamy kapsułkę. Kapsułkę, już tak z przyzwyczajenia z Lego Batmana powiedziałem. Skrzynię. Okej, czarny jeszcze mnie zauważył. No i teraz to jest fajne, że jeśli nas zauważy, to musimy naciskać E. No bo działa na nas tak jakby troszeczkę moc tego pierścienia, który mamy na sobie. Teraz musimy sobie tutaj przejść. No i tutaj taka nowa mechanika, znaczy nowa, no była też w innych Lego. Ale mała postać, to i przez małe przejścia możemy sobie przełazić. Takie na przykład o. No i tak sobie możemy przejść po drzewku odważnie.
Oj, hobbici, oni zawsze byli odważni. Co by nie było. Mają psychę. <laughs> Dobra. Tutaj moja mała gromadko. Idziemy, panowie, dalej. No ten poziom jest taki skradankowy. Ale będzie tu potem jeszcze jedna fajna rzecz. A tymczasem sam możesz użyć swojej łopatki ładnej i nam tutaj zrobić przejście. Weźmiemy sobie Froda, bo tutaj główny bohater.
The hour grows late, and Gandalf the Grey rides to Isengard, seeking my counsel.
Tymczasem co się dzieje u Gandalfa?
Saruman.
So the Ring of Power has been found.
It was in the Shire, under my very nose.
Sauron is gathering all evil to him.
You know this? How?
I have seen it.
A Palantir is a dangerous tool, Saruman.
The hour is later than you think. Sauron's forces are already moving. They will find the ring and kill the one who carries it.
Frodo.
We must join with Sauron.
When did Saruman the Wise abandon reason for madness?
No i właśnie, kolejna fajna rzecz. Możemy się tak jakby zamieniać między lokacjami. Proszę bardzo. I możemy tutaj sobie przechodzić między właśnie <laughs> lokacjami, już to powiedziałem. Okej, tu możemy umieścić w naszym ekwipunku. No dobra. No i właśnie tutaj tak możemy się przemieszczać tak jakby, nie? To jest naprawdę rzecz bardzo fajna, która też mi się w tej grze bardzo podoba. To będzie jeszcze potem w innych grach LEGO też wykorzystywane często, zwłaszcza w LEGO Jurassic World, jeżeli się nie mylę. No a tymczasem mamy tutaj to w LEGO Władcy Pierścieni. W ogóle fajne jest to, że jak skończymy zapis, to jeszcze możemy zniszczyć tutaj ten kwiatuszek, o, który wyrasta. Dobra. No, na razie sobie dokończymy to, co zaczęliśmy Frodem. Potem przejdziemy do Gandalfa Szarego. Nie. Podnieś to. Dobra. I rzucamy. I możemy ruszać dalej. Okej. Kurczę, mylą mi się przyciski.
Okej. No i ładnie nam się tutaj zrobiło i mamy teraz przejście tutaj. Ała. Dobrze. No jak skończymy tą fazę z Bilbem, z Frodem, no to przejdziemy tam do Gandalfa i mu troszeczkę pomożemy. A tymczasem narobiliśmy hałasu i przyszedł Nazgul, bo tak się te postacie nazywają. No i dobra. Pippin może... Nie, to jest Merry. Merry może łowić ryby. Jest fajne. No i to też jest taka minigierka, która będzie od czasu do czasu wykorzystywana. No i rzucamy. Nie tak, nie tak, nie tak rzucamy. Tak rzucamy. O. <laughs> Teraz lepiej. No i ogień. No, ogień to jest jedna z tych rzeczy, które właśnie Nazgule się boją. Chodź tutaj, Frodo, bo do ciebie musimy tutaj przetransportować najbardziej, bo to właśnie ty masz pierścień. No i znowuż nam tutaj zagrodził drogę. Ale myślę, że coś zaraz na to uda nam się zaradzić. Tam już widzę pszczółkę. Myślę, że w jakiś fajny sposób będziemy mogli... Okej. A tam? Tam możemy rzucić? Okej, to chyba nie miało tak wyglądać. Czekamy, aż się na nowo kamień zrespi. Ciężko mi jest stanąć tak, żeby w ten ul trafić. No nie! Może się za chwilę uda. No ja cię kręcę. No ja cię kręcę. O, no i się udało. Przegonimy go tutaj. No i zaraz będziemy mogli przejść. O, jeszcze nam tutaj otworzyły. Okej, niestety nie udało nam się go przegonić. Tam jest chyba skrzyneczka. Tam na górze, ale musimy przejść tutaj pod kłodą. A takim czymś, co tam widzieliście, to może tylko chyba Gollum przechodzić. Więc na razie byśmy sobie to musieli zostawić. No i tu już jest moment, w którym musimy się zmienić na Gandalfa. Czy tego chcemy, czy nie.
A więc rozpoczynamy wielkie starcie między dwoma największymi czarodziejami tego świata. No i jest to moment dość specyficzny, bo jak widzicie, kamera w ogóle działa inaczej. Troszeczkę tak jak to jest w Skywalker Sadze. Mamy po prostu starcie. Jak w jakimś RPG-u dosłownie mamy za ekran za bohatera. Możemy strzelić. Go tutaj przenieść. No i też takie właśnie pojedynki bardzo mi się podobają w tym Lego. Proste, ale też zawsze jest to coś innego. Okej. Ojdź! Dobra, hop. Tutaj trzeba robić niezłe uniki. Bo wcale to nie jest takie łatwe. Uniknąć tych kul. Nie! Dobra, niech będzie tam. Ojdź. Już ma ostatnie życie widać, bo się świeci tak troszeczkę na czerwono. Nasz Sarumanek. Ale trzeba przyznać, że to wygląda naprawdę efektownie. Jak tak obserwujemy to za bohaterów, możemy sobie tak bliżej zobaczyć, jak wyglądają nasze postacie i faktycznie bardzo to ładne, kiedy tak te wszystkie światła i w ogóle to się mieni w włosach naszych bohaterów. Jeżeli się przyjrzycie, to faktycznie widać te czerwone lampy, że jakoś tam oddziałują na naszego bohatera. W końcu jest plastikowym ludzikiem, więc mogą się rzeczy od niego odbijać. No i czas zakończyć to starcie.
I gave you the chance of aiding me willingly, but you have elected the way of pain.
O, niestety Gandalf, cóż, troszeczkę tak przegrał. No i teraz możemy kontynuować Frodem i Bilbem. Frodem i Bilbem. Frodem, Samem, Merem i Pipinem. Nie wiem, co mam z tym Bilbem. Może dlatego, że był w Hobbicie. Dobra, niech się jeszcze raz jabłuszko zrespi, bo troszeczkę zepsułem. Znowu mi się przyciski pomyliły.
No i mamy tutaj przejście. No ale
That Black Rider was looking for something.
I have to leave the Shire. Sam and I must get to Bree.
Bucklebury Ferry. Follow me.
niestety nic nie mogło pójść tak łatwo. Coś się musiało zepsuć. Dobra. No i to jest już taka sekcja troszeczkę cięższa, bo musimy faktycznie unikać tutaj ich. My też się spowalniamy, kiedy walimy w przedmioty, no i ciężko tutaj łatwo tutaj o zgon. Zwłaszcza, że do końca nie wiemy, gdzie biegniemy, bo no tak jak w starych platformówkach, bo tam na przykład kapsułę ominąłem. Skarb, co ja mam z tymi kapsułami? Nie wiem, naprawdę. To przez Lego Batmana chyba. Ajajaj. Biegnijcie. No, boję się nie tylko ognia, ale i też wody. No i dało się uciec.
How far to the nearest crossing? The Brandywine Bridge. 20 miles.
No i czarny jeździec, poziom ukończony. Frodo Shire, Merry, Pippin, którzy dostali swoje własne kolorki w obramówce. Się w tle swojego awatara, tak jakby. No i tutaj troszeczkę monetek. No i to też mi się strasznie podoba w tym Lego, że tutaj zawsze to Lego to też była taka troszeczkę komedia, nie? Że były śmieszne momenty i zazwyczaj były tylko one, ale to Lego fajnie równoważy śmieszne momenty z powagą. I to mi się też bardzo, bardzo w tej grze podoba. No i jesteśmy. No i jesteśmy. Gdzie dokładnie? Gdzie dokładnie? To jesteśmy tutaj. Niedaleko Shire, Hobbitona. Tutaj jeszcze coś mamy. F1 przybliżamy. Okej, Tom Bombadil. No my się musimy udać do Bry, więc już troszeczkę większy kawałek mamy do przejścia. No ale to wszystko w kolejnym odcinku, więc mam nadzieję, że ten wam się spodobał. Do usłyszenia, trzymajcie się, no i cześć.